Dzień dobry, Monika Borkowska, portal dlakultury.pl. Dziś naszym gościem jest Aleksander Laskowski, rzecznik prasowy Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się przy okazji drugiej edycji konkursu Chopinowskiego na instrumentach historycznych. Festiwal jest wyjątkowy, bo właśnie całym sednem tego festiwalu jest gra na instrumentach z epoki. Jak narodził się pomysł? To jest druga edycja, ale chciałam wrócić do tej pierwszej. Jak wyglądały początki? Kto był dawcą tego pomysłu?
Pomysłodawcą konkursu na instrumentach historycznych, konkursu Chopinowskiego na instrumentach historycznych jest pan Stanisław Leszczyński, wizjoner, jeśli można tak powiedzieć, w dziedzinie programowania muzycznego, dyrektor artystyczny konkursu festiwalu Chopin i jego Europa, na którym od początku istnienia tego festiwalu, od 2005 roku, regularnie instrumenty historyczne się pojawiają. Ta fascynacja sięga znacznie głębiej, no ale zrodziła się idea, żeby ten konkurs zorganizować. Dość długo trwało poszukiwanie środków, poszukiwanie ostatecznej formuły. Pierwsza edycja odbyła się w stulecie niepodległości Polski w roku 2018 i okazała się wspaniałym sukcesem zarówno wśród pianistów, jak i wśród publiczności, jak i wśród krytyków, mediów, które właściwie na całym świecie pisały o tym wydarzeniu. Cel, który przyświecał temu konkursowi, był taki, żeby z jednej strony przyciągnąć pianistów grających Chopina do instrumentów historycznych, z drugiej tych, którzy specjalizują się w grze na dawnych instrumentach, zachęcić do grania na tych instrumentach dzieł Chopina. No i mamy już drugą edycję.
Czy trudno było zainspirować środowisko tą ideą?
Wydaje się, że nie. Są takie myśli, które wydają się unosić w powietrzu i potrzeba kogoś o błyskotliwym intelekcie, kto schwyci to, co znajduje się już niejako wśród nas. I tak było z tym pomysłem. Instrumenty historyczne cieszą się ogromnym zainteresowaniem, a to, że dzięki nim można odkryć zupełnie innego Chopina, bardziej intymnego, być może bardziej prawdziwego, chociaż na ten temat można by dyskutować nieskończenie długo, to wszystko sprawiło, że konkurs budzi wielkie emocje, sala jest pełna, a publiczność, mam wrażenie, i jurorzy, poza tym, że słuchają i oceniają, to po prostu głęboko się wzruszają.
Czy druga edycja przyciągnęła większe zainteresowanie ze strony zarówno pianistów, jak i widzów?
Tak, mamy więcej kandydatów, mamy bardzo wysoki poziom. No dość powiedzieć, że kiedy mieliśmy w Tokio konferencję prasową zapowiadającą tę edycję, przyszło ponad 120 dziennikarzy. Wydarzenia sportowe nam zazdroszczą popularności, a my cieszymy się, że Chopin ma taką renomę i taką moc przyciągania.
Mówiliśmy o idei, że chcemy promować wykonawstwo historyczne. Pytanie, czy słuchanie wykonań na instrumentach historycznych zbliża nas do historycznej prawdy? Czy chodzi o to, że możemy bardziej poczuć, co czuł kompozytor, komponując muzykę, jaki miał zamysł, jak sobie wyobrażał te dźwięki? Czy to jest bliższe prawdy?
Nie wiemy, jaka jest prawda i nie dowiemy się już tego. Natomiast po pierwsze mamy dwa rodzaje instrumentów, bardzo ogólnikowo rzecz biorąc na tym konkursie. Oryginały, które trochę się zestarzały i na pewno brzmią dziś inaczej niż w czasach Fryderyka Chopina, i repliki, które są wykonane w tej samej technologii, ale czy brzmią identycznie jak te instrumenty w jego czasach? Tak sądzimy. Tak sądzimy, niemniej jednak świat się bardzo zmienił. W ogóle granie na instrumentach historycznych jest zjawiskiem par excellence współczesnym, wiąże się z powrotem do dawnej muzyki, bo żyjemy w czasach, kiedy w repertuarze filharmonicznym znajduje się bardzo dużo muzyki z minionych wieków i szukanie sposobów odczytywania jej w sposób jak najprawdziwszy, czy jak najbardziej nas poruszający, jest niezwykle popularne. Krótko mówiąc, czy zbliżamy się do prawdziwego Chopina? W pewnym sensie, ale to jest cały czas nasz Chopin, nas, ludzi współczesnych.
Pytanie o publiczność, bo mówił pan, że wśród pianistów instrumenty historyczne cieszą się coraz większą popularnością. A czy publiczność daje się przekonać do słuchania muzyki specyficznie brzmiącej? Wiadomo, że nowe fortepiany dają dużo lepszy komfort, większy komfort, może bardziej jesteśmy przyzwyczajeni już do tych plusów, które daje wykonawstwo na instrumentach współczesnych. Czy publiczność idzie tym tokiem, podąża za pianistą, chce się uczyć, otwiera się na to, czy mamy duże zainteresowanie ze strony słuchaczy tą muzyką?
Ogromne. I to zarówno tu w sali Filharmonii, gdzie właściwie nie ma wolnych miejsc, jak i w internecie, bo nasze transmisje na kanale YouTube'owym Instytutu mają bardzo dobrą frekwencję, bardzo ciekawe komentarze się też pojawiają, więc widać, że to Chopin pasjonuje, a grany na instrumencie historycznym jest troszkę może inny od tego, który jest lepiej znany i jako coś ciekawego, coś starego, ale nowego przyciąga, ciekawi, fascynuje i porusza nasze serca, więc tak, publiczność kocha te instrumenty i Chopina na nich.
Bardzo dziękuję za rozmowę, dziękuję za spotkanie Państwu, dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do śledzenia konkursu na YouTubie bądź fizycznie w Filharmonii.